Cześć, tu Michel Mikołaj Sorbet, a to jest kolejny bardzo krótki materiał na kanale Wojennik T V. Dzisiaj tradycyjnie, jak w piątek, powinna być recenzja, ale dzisiaj inna tradycja bierze górę, mianowicie tradycja świąteczna. W związku z tym, korzystając z tej okazji, chciałbym wszystkim Wam złożyć najlepsze życzenia świąteczne, dziękując jednocześnie za cały dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Podziękowania kieruję w pierwszej kolejności do swoich patronów, którzy wspierali mnie przez cały ten rok. Jestem Wam niezwykle wdzięczny za to, że towarzyszyliście i towarzyszycie mi w tej niesamowitej wyprawie. W drugiej kolejności absolutnie wszystkim osobom, które subskrybują kanał Wojennik T V, które również lubią nasz profil na Facebooku lub na Instagramie. Wszystkim tym, którzy odwiedzali nasz kanał w trakcie tego roku, którzy dzielili się swoimi spostrzeżeniami w postaci komentarzy, którzy dostawiali łapki w górę, łapki w dół, którzy przekazywali cenną informację zwrotną. Dziękuję wszystkim tym, z którym dane mi było w tym roku zagrać w gry planszowe. To były przede wszystkim rozgrywki dwuosobowe, ale i również rozgrywki w większym gronie. Każda z nich pozostawiła we mnie super wspomnienie i bardzo liczę na to, że dwa tysiące dwudziesty drugi rok też będzie obfitował w kolejne ciekawe partie. Dziękuję wszystkim tym, którzy z jakiegoś powodu zahaczyli o Wojennik T V, którzy oglądali nasze filmy, wszystkim tym, którzy w wiadomościach przekazują nam słowa zachęty, otuchy, bo to właśnie dla Was ten kanał istnieje i jestem niezwykle dumny, że mogę co tydzień spotykać się z Wami kilkukrotnie, pokazując Wam kolejne gry. Korzystając z tej okazji, chciałbym Wam wszystkim złożyć życzenia spokojnych, wesołych świąt, dużo zdrowia, dużo satysfakcji, dużo pięknych chwil spędzanych w gronie najbliższych. Dużo także rewelacyjnych chwil spędzanych nad planszą w naszym fantastycznym hobby. Niezależnie od tego, czy gustujecie w grach wojennych, przy których spędzać będziecie wiele godzin analizując strategię i planując kolejne posunięcia, czy może gustujecie w grach lżejszych lub w grach zupełnie innej kategorii. Łączy nas ta sama pasja. Tą pasją są gry planszowe, gry karciane, gry role-playing, gry szeroko rozumiane. Jesteśmy wielką rodziną i bardzo się cieszę, że Wojennik T V może stanowić jej część. Raz jeszcze najlepsze życzenia dla Was wszystkich i do zobaczenia następnym razem.